Tu jest chyba ocean już, Misiek, nie? A tam zobaczcie, kamper z przodu. Chwil, kiedy widzisz, że jednak przyczepa jest dużo lepsza od kampera.
Oby, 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 oby w trasie.
Witajcie w następnym dniu. Jak możecie usłyszeć, mała już się obudziła, proszę. O. Daję znać. Słuchajcie, północy nam nie spała. Co dziwne, bo zazwyczaj w przyczepie śpi bardzo dobrze. A może dzisiejsza noc będzie lepsza. Także pogoda jest taka sobie, w nocy trochę padało. Dzisiaj ma też być jakieś przelotne deszcze, a jutro ma padać cały czas. Także staramy się dzisiaj coś z tego zrobić. Zobaczcie, śniadanko nasze już jest gotowe. Śniadanko już gotowe, jemy śniadanie. Słuchajcie, zabieram piankę i jedziemy na plażę zobaczyć, czy uda się wypożyczyć supa i popływać sobie przed deszczem. Temperatura wody, jak sprawdzałem, jest na razie czternaście stopni, ale temperatura powietrza jest dwanaście, już trzynaście, więc się może trochę poprawi. No zobaczymy. Moja pianka jest krótki rękaw, krótkie spodenki. Na oceanie jeszcze nie próbowałem. Tu już chyba jest ocean z tego co. Tu jest chyba ocean już, Misiek, nie? Tak, tak. Magda mówi, że tak, czyli jest tu ocean. Jeszcze nie próbowałem, więc zobaczymy. Może nie będzie tak źle, może się uda wejść. Tam jest taki przesmyk, więc w tym przesmyku bardziej popływać, bo z tego co sprawdzałem w pogodzie dla surferów, to są małe fale, więc małe fale dla nich oznacza, że mogą być duże fale jak na supa. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Także do zobaczenia w trasie, my się zabieramy za śniadanie. Słuchajcie, taka walka dzisiaj po prostu z czasem trochę, bo rano już było strasznie gorąco, przed chwilą było strasznie gorąco, jak zobaczcie, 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 jestem spocony normalnie. Udało nam się zapakować, ale ma padać, więc jest taka pogoda, no zobaczcie, te chmurki są takie, nie wiadomo, co się będzie działo. A jedziemy do plaży, o, mała już płacze, do plaży jest niedaleko, więc może się uda wskoczyć na paddleboarda choćby na godzinkę. W sumie jak już będę w wodzie, to też nie przeszkadza, no ale żeby też Magda nie siedziała w deszczu. Także zobaczymy, czy się uda to jakoś ogarnąć. Słuchajcie, dojechaliśmy kawałek. Tutaj droga na plażę jest po prostu taka, że ledwo się my mieścimy. A tam zobaczcie, kamper z przodu. Jakiejś wypożyczalni. Z tego co wiem, to tam jest ograniczenie dwa metry wysokości, więc lipa. I to jest po prostu jedno z tych takich miejsc i chwil, kiedy widzisz, że jednak przyczepa jest dużo lepsza od kampera. Bo przyczepę sobie zostawiliśmy z przedsionkiem rozwiniętym, cała chałupa tam stoi, a my sobie spokojnie tutaj na, na plażę jedziemy. No chciałem powiedzieć małym autem, ale no nie takim małym autem, ale jednak możemy sobie spokojnie pojechać. A jest godzina, która jest godzina jedenasta trzydzieści, już widzę pierwszy parking już zapełniony, kierują na drugi. Także zobaczymy, o co chodzi. No i słuchajcie, dotarliśmy. Plaża pełna. Zobaczcie, ile ludzi jest.
Tutaj jest taki przesmyk, to jest to miejsce, o którym Wam mówiłem. Tu woda podchodzi, robi się coraz głębiej, a tam już jest znowu, wychodzi już na ocean, nie? Także tam za daleko prawdopodobnie nie będę pływał. Supa już mam wypożyczonego. Słuchajcie, zapłaciłem dwadzieścia pięć funtów za dwie godziny, czyli tak samo jak ostatnim razem. Z tym, że tym razem musiałem zostawić swoje prawo jazdy jako depozyt, po prostu, że im nie ucieknę. A ostatnim razem nie było nic, także ostatnim razem <laughs> na upartego można było tego supa za dziewięć stów zabrać do domu. Um, a tutaj trzeba zostawić depozyt, także nie jest jakoś super ciepło, dobrze jest pianka, no ale Magda poszła po jakąś kawusię, ja już się przebieram i idziemy popływać. Słuchajcie, tylko że znowu zapomniałem mocowania na GoPro, znaczy na kamerkę, ale e, może coś telefonem pofilmuję, a na pewno jakieś zdjęcia porobię, jak już będę na supie. A jeszcze jesteśmy blisko wody, więc Magda też mnie na pewno trochę pofilmuje. Więc powinno być lepiej niż ostatnio. No i słuchajcie, ja trochę popływałem. Moja żona, która mówiła, że absolutnie na to nie wejdzie, to właśnie tam siedzi teraz sobie na paddleboardzie na rzece. O, także jak złapała bakcyla, to mała trochę podrośnie i wyjdzie na to, że będzie trzeba drugiego paddleboarda kupywać. Powiedz mi, Mewy. Słuchajcie, a nasz robaczek śpi sobie tutaj. No, trochę pomrukuje, ale daje radę, dziecko plaży. No i jak możecie zobaczyć, jak deska jest dobra, to każdy może na niej pływać. Magda wsiadła z biegu po prostu na kolankach trochę, potem postała, popływała i nie było większego problemu. A powiem Wam, że spotkałem pana tutaj, który przy mnie spadł z deski, która była w połowie zanurzona w wodzie. No, pytam się go, czy to jest deska z Tesco za dwieście funtów. On mówi, nie, no z Amazona, ale za dwieście funtów. No i mu powiedziałem, że właśnie próbowałem na dokładnie takiej samej desce i No nie, nie stawałem na niej, ale o mało co bym nie spadał dokładnie tak jak on. Poradziłem mu, żeby też poszedł sobie wypożyczyć inną deskę, żeby sprawdzić po prostu, jaka jest różnica i prawdopodobnie wyrzuci tą, którą ma. Tu jeszcze wam pokażę, słuchajcie, za mną, zobaczcie, jak jest super stary. Um, wygląda jak polski Star albo Kamas. Nie wiem, co za marka, i tam sprzedają lody i kawę. W środku jest bar zrobiony, można sobie wejść tam po schodkach i kupić. No nie, nie, nie idę tam teraz, bo tam kolejka ludzi, no nie będę wokół nich chodził. Kolejka tam jest cały czas ogólnie. No to zobaczcie, ile wody po prostu ubywa co chwilę. Zaraz tędy będzie można sobie przejść suchą, suchą nogą. I dlatego już coraz mniej osób na paddleboardach tu pływa, bo jednak ten, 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 ta poza z tyłu już zaczyna się wbijać w piasek coraz bardziej. Dlatego ja spadłem też, bo po prostu się deska zatrzymała. <laughs> Nie wziąłem tego pod uwagę. Ale to przez to, że chciałem być grzeczny i puszczałem dwóch innych panów, którzy ledwo sobie na tym radzili. Chciałem im zejść trochę z drogi i zeszłem tak, że, że zszedłem z drogi pionowo i poziomo. I... No dobra. My tu jeszcze chwilę poleżymy i będziemy jechać do domu. No i słuchajcie, już wróciliśmy, deszcz zaczął padać, a ja sobie, słuchajcie, spaliłem nogi, pięty, znaczy nie pięty. Co to, jaka to jest część? Stopy.
Śródsto, śródstopie.
Śródstopie sobie spaliłem. Śródstopie sobie <laughs> spaliłem. Nasmarowałem twarz, którą też widać trochę poszło dzisiaj na supie, a stóp nie nasmarowałem wcale i się trochę spaliłem. No. Teraz już przyjechaliśmy, mieliśmy zrobić grilla, ale deszcz zaczął padać, więc byłem po pizzce w Newquay, w jakimś dziwnym w ogóle miejscu z kosmosu, w jakimś industrial estate, gdzie nagle się okazało, że jest super miejsce i same takeawaye. Także zjedliśmy pizzę. Teraz zgrywam już vlogi dla Was, żeby coś porobić tutaj i to wyeksportować, żebyście mieli co oglądać. Także kończymy na dzisiaj ten vlog. Do zobaczenia w następnym vlogu. Jak zwykle zostawiacie łapkę w górę, komentarz, dzwoneczek i inne takie dziwne rzeczy, które się zostawia na YouTubie. I do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!